Za sprawą Ducha Jego umocnić się potężnie wewnętrznego człowieka tak, aby przez wiarę Chrystus zamieszkał w sercach waszych. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Drodzy wierni, czuć już jesień. Jesień jest takim czasem, kiedy przyroda owocuje, ale też i stopniowo obumiera. Jest to też taki czas, który skłania nas trochę do melancholii, do zastanowienia się nad naszym losem, bo przecież wszyscy my, niezależnie od tego, czy jesteśmy młodzi, czy w średnim wieku, czy starzy, kiedyś będziemy w jesieni naszego życia, czyli w tym ostatnim okresie naszego życia, który będzie szczególnie musiał zaowocować i przygotować nas do zimy śmierci, do tego obumarcia, które jest nieuchronne, które przed każdym z nas jest gdzieś tam pisane. Więc, drodzy wierni, zadajmy sobie to pytanie, co tu trzeba zrobić, ażeby rzeczywiście życie nasze owocowało. Święty Paweł mówi nam o tym, że przez Ducha Świętego Ojciec Niebieski ma wzmocnić w nas wewnętrznego człowieka, ażeby Chrystus mógł zamieszkać we wnętrzu naszym. Cóż to znaczy? Otóż człowiek jest stworzony w dwojakiej naturze. Nasza natura składa się z pierwiastka duchowego i z pierwiastka materialnego. Mamy w sobie coś z aniołów i mamy w sobie coś ze zwierząt. I Pan Bóg, stwarzając człowieka, stworzył go mądrze, ponieważ poddał ten element materialny, ten element zwierzęcy pod panowanie elementu duchowego. To dusza w zamiarach Bożych jest tym, co ma kierować ciałem, a nie na odwrót. To dusza jest formą materii, która formuje tą materię, czyli naszą, naszą, naszą cielesność, a nie na odwrót, że my właściwie przez naszą cielesność ciągniemy duszę do materialności. I dlatego też w zamiarach Bożych człowiek miał niejako uduchawiać swoje ciało i w ten sposób przybliżać siebie do Boga, który jest duchem. A żeby ten Bóg mógł zamieszkać, i dlatego też święty Paweł mówi, że się sieje ciało skazitelne, powstaje nieskazitelne, sieje się właśnie to cielesne, materialne, powstaje duchowe. Widzimy to w Panu naszym, Jezusie Chrystusie, w sposób szczególny w Jego zmartwychwstaniu, kiedy podziwiamy te duchowe właściwości Jego ciała, które jest całe przebóstwione.
Natomiast jak jest z nami? Jakie owoce wydaje nasza natura? Otóż grzech pierworodny spowodował pewne pęknięcie. Grzech pierworodny spowodował odwrócenie hierarchii. Otóż rzeczywiście udziałem człowieka stało się to, że cielesność zapanowała nad duszą, że człowiek stał się bardziej zwierzęciem niż aniołem i że bardziej dąży do tego, co jest zwierzęce, niż do tego, co jest duchowe, co jest wzniosłe, co jest Boże. I z tego też tytułu rzeczywiście owoce, które wydaje nasze człowieczeństwo, częstokroć są owocami opłakanymi, których powinniśmy się raczej wstydzić, niż się nimi przechwalać, ponieważ tymi podstawowymi owocami, które ludzka natura wydaje, najczęściej są to grzechy. I to grzechy, które rzeczywiście nas upodlają, które nas zawstydzają, które nas, które powodują, że nie potrafimy wznieść swojego wzroku do Boga. A jeżeli weźmiemy tutaj tą perspektywę zbliżającego się końca naszego życia, to rzeczywiście przerażenie powinno nami zawładnąć. Otóż ta tendencja czysto materialistyczna powoduje to, że człowiek ostatecznie próbuje też nawet jakby usprawiedliwić to, że, że nurza się w tej doczesności, w jakiś tam sposób mówiąc, że to przecież ludzkie jest, że to przecież jest jakby naszym udziałem, że tu właściwie niczym się nie różnimy od innych ludzi, którzy żyją tak samo, jak my żyjemy. I prawda jest taka, że wchodząc w ten nurt, oddalamy się od tego naszego pierwowzoru, naszego człowieczeństwa, jakim jest człowieczeństwo Pana Jezusa Chrystusa. I rzeczywiście w tym momencie trudno sobie wyobrazić, żeby Chrystus mógł zamieszkać w duszach naszych, kiedy jesteśmy zupełnie zanurzeni w tą światowość. I co gorsza, jeżeli ta światowość prowadzi nas do grzechów. I co gorsza, jeżeli te grzechy stają się dla nas normą, którą próbujemy usprawiedliwić. I kiedy patrzymy na rzeczywistość współczesnych państw, różnych społeczeństw ludzkich, to widzimy, że, że, że wszystko stanęło do góry nogami, że to, co jest grzechem, stało się normą. Zostało to usprawiedliwione, wprowadzono to zostało do prawa również państwowego, do konstytucji państwowych, jako pewne prawa ludzi do grzeszenia, do zabijania dzieci, zabijania starców, do grzeszenia przeciwko naturze i wiele, wiele innych rzeczy. Ale w tym wszystkim jest jeszcze bardziej przerażające to, że przynależność do Kościoła katolickiego wcale nie chroni człowieka przed tym odwróceniem tego porządku. Bo przecież zupełnie niedawno mieliśmy kolejny dowód tego, jak Kościół Nowego Adwentu separuje się, czy też idzie w schizmę w stosunku do Kościoła katolickiego.
Te wydarzenie, które było, które ogłosił episkopat Belgii, wprowadzając błogosławieństwo właściwie ludzi, którzy grzeszą przeciwko naturze, grzechami wołającymi o pomstę do nieba, to jest jeden z kolejnych znaków tego, że wszystko zostało odwrócone do góry nogami, że wszystko stało się jakby to, co nienormalne, staje się normalnym, a to, co normalne, gdzieś jest spychane na margines. I ta cała sytuacja jest bardzo zagrażająca dla każdego człowieka, ponieważ, tak jak mówię, każdy z nas jest dotknięty tym grzechem pierworodnym i w każdym z nas jest ta tendencja, żeby nasza cielesność zapanowała nad duchem, a żeby duch został poddany ciału, a żeby duch był na usługach ciała. I wtedy rzeczywiście żyjemy no trochę tak jak zwierzęta. Niekoniecznie musimy tak strasznie grzeszyć, jak to gdzieś tam w tych przykładach podałem, ale bądź co bądź, bardzo często kwestia tego, co jest tutaj doczesne, materialne, jest o wiele bardziej dla mnie ważna. Zobaczmy, chociażby i ludzie Kościoła, kiedy wprowadzone te, została pandemia ostatnia, to zobaczmy, kwestia duszy została zepchnięta zupełnie na margines. Pozwolono ludziom umierać bez sakramentów. Pochowano się po każdy gdzieś tam w swoich plebaniach, klasztorach, gdzieś każdy ksiądz, ponieważ byli oczywiście, były chwalebne wyjątki, ale, ale generalnie tendencja była taka: ratujmy ciała, nie narażajmy swojego ciała, nie roznośmy wirusa i tak dalej, i tak dalej. A co się stanie z duszą? Kogoż to interesowało? Co z tego, że ktoś być może nie jest w stanie łaski uświęcającej i ktoś jest na intensywnej terapii i być może umrze bez tej łaski uświęcającej, pójdzie do piekła. Pasterzy Kościoła to nie interesowało, ale wielokrotnie również członków rodziny to nie interesowało, że dziadek, babcia, ojciec, matka, brat, siostra, dziecko jest na krawędzi śmierci wiecznej, wiecznego potępienia. Ważne, żeby tylko to zdrówko, to doczesne było zachowane, a natomiast co się stanie z duszą, mało to jest istotne. Otóż, drodzy wierni, żeby przywrócić pierwotny porządek w naturze ludzkiej, potrzebna jest asceza. Bez ascezy nie będzie tego uporządkowania, czyli też poddania ciała, naszej cielesności, duchowi. Nie będzie w nas tej tendencji duchowej i nie będzie na, nasza dusza ciągnęła naszej cielesności na wyżyny niebieskie, tylko na odwrót ciągle nasze ciało będzie nas powoli ciągnęło do otchłani piekielnej.
Ale jeżeli chodzi o umartwienie, jeżeli chodzi o ascezę, to trzeba tutaj też bardzo uważać, ponieważ asceza sama w sobie może być czymś złym. Człowiek, który poddaje się ascezy bez właściwego klucza, bardzo często może dojść do takiego stanu, że powiedzmy stanu uczniów Jana Chrzciciela, którzy byli zadziwieni postawą Pana Jezusa i apostołów, albo też, jak faryzeusze, wprost zgorszeni postawą Chrystusa Pana i Jego apostołów. Faryzeusze Pana Jezusa nazwali wprost żarłokiem i pijakiem, przyjacielem celników i grzesznic, i grzeszników, i jawnogrzesznic. To była reakcja tych, którzy zachowywali rygorystyczne praktyki ascetyczne, ale nie mieli właściwego klucza do tych praktyk. Trzeba się bardzo obawiać tych surowych twarzy ascetów, którzy z ascezy czynią główną swoją praktykę, niejako biją rekordy różnych umartwień, ażeby na dobrą sprawę pokazać innym, jak bardzo jesteśmy umartwieni, jak bardzo jesteśmy tutaj lepsi niż ci wszyscy, którzy być może takich surowych praktyk nie sprawują. Ten jansenizm, który gdzieś tam się odradza, czy też tworzenie pewnej, pewnego, powiedzmy, takiego kultu samej ascezy jest wielokrotnie szkodliwy i nie osiąga tego celu, do którego asceza jest przeznaczona. Żeby asceza była dla nas pożyteczna, musi ona wynikać z miłości do Chrystusa Pana, a ta miłość każe człowiekowi się upodobnić do Chrystusa. Ale żeby kogoś pokochać, należy go najpierw poznać. Dramatem katolika jest to, że wielokrotnie Chrystusa nie zna. Zna go bardzo słabo na podstawie katechezy, którą otrzymał przed pierwszą komunią, czy też przed bierzmowaniem, albo tych nielicznych kazań, które gdzieś tam wysłucha i de facto nic poza tym. I jeżeli kogoś nie znamy, oczywiście nie będziemy go kochali, bo jak można kochać kogoś, kogo się nie zna, którym, kogoś, kim się nie zachwyci. A więc pierwszym krokiem jest poznanie Chrystusa. I żeby to poznanie nastąpiło, potrzeba tutaj oczywiście w pierwszym rzędzie modlitwy. Ale żeby modlitwa była, nie stała się czymś jałowym, rutynowym, ta modlitwa musi dostać jako, jak ogień paliwo, tak samo i modlitwa nasza, nasza musi dostać ten pokarm, który będzie ją ożywiać. I ten pokarm dostajemy z naszego poznawania intelektualnego tajemnicy Chrystusowej.
I stąd też, drodzy wierni, czymś bardzo ważnym jest, ażebyśmy zaglądali do świętych Ewangelii, ażebyśmy znajdowali czas, ażeby chociażby jakiś mały fragment dziennie przeczytać i nad nim się zastanowić. Ale to nie jest wszystko, ponieważ widzimy, że te święte teksty zawarte w Piśmie Świętym musiały być przybliżane przez tych, którzy poświęcili czas na studium teologii. Dlatego też już zaczynając od ojców Kościoła, nawet wcześniej przez apo- od apostołów, widzimy, jak oni tłumaczą te treści, przybliżają ludowi, ażeby lud chłonął łatwiej to, co jest skondensowane w tekstach ewangelicznych. Dlatego też przepiękne homilie ojców Kościoła, które fragment po fragmencie przybliżają nam nauczanie Chrystusa i przykład Jego życia. Stąd i my nie poprzestawajmy tylko i wyłącznie na tym, że przeczytamy jedno czy dwa zdania z Ewangelii, ale również starajmy się sięgać po takie lektury, które będą karmiły nasze dusze. Takimi lektorami mogą być naprawdę piękne dzieła, takie jak chociażby Chrystus życiem duszy ojca Marmiona, czy autorstwa ojca Mateo, Jezus Król Miłości. Są to rzeczy z jednej strony prostym językiem napisane, nie są to jakieś wysublimowane traktaty teologiczne, a zarazem z taką żarliwością nam podane i ukazujące tajemnicą, tajemnicę miłości Chrystusowej, że nie sposób pozostać obojętnym, czytając te teksty. Ktoś powie, ale kiedy mam czytać, jak ja nie mam czasu? Wierzę, że nie mamy czasu. Wiem z całą pewnością, że ludzie mają dużo zajęć i dużo obowiązków codziennie. Z całą pewnością. Ale róbmy rachunek sumienia i zadawajmy sobie pytanie, czy czasem z tego, z tego w tej całej, tym całej bieganinie naszej nie okaże się, że jednak sporo czasu marnujemy. Czy nie zdarza się nam często tak, że po wykonaniu różnych już obowiązków domowych, zamiast właśnie sięgnąć po książkę, sięgamy po nasz komputer i wtedy poświęcamy tam godzinę, dwie i trzy i do późnej, no, do późnych godzin nocnych siedzimy i czytamy rzeczy niewartościowe, często rozpraszające albo wręcz szkodliwe dla nas. Oczywiście, jakże jest trudno sięgnąć, wyciągnąć rękę i wziąć z półki książkę wartościową. Ale jak ktoś się zdobędzie na to, otworzy tą książkę i zacznie ją czytać z tym sercem złaknionym poznania Chrystusowego, to jakże szybko jego dusza się zapali. I kiedy człowiek poznaje tajemnicę Chrystusa, nie sposób, ażeby pozostał wtedy obojętny, bo światło Chrystusowe pada na duszę i wtedy widzimy ten dysonans. Ten przykład, który Pan nasz Jezus Chrystus nam pozostawił, tą Jego ogromną miłość, poświęcenie, ofiarę, którą za nas złożył i zarazem naszą krnąbrność, nasze przywiązanie do naszych jakichś grzechów, przyja- naszych niewłaściwych przyjaźni, jakichś przyjemności, rozkoszy, które nas trzymają w miejscu. I wtedy, drodzy wierni, człowiek widząc ten dysonans i rozpalając się miłością wobec tego przykładu, który poznaje, podejmuje ascezę. Ponieważ miłość dąży do upodobnienia się. Miłość chce się upodobnić do tego, kogo kocha i z tego też tytułu podejmuje pewne wyrzeczenia, ażeby być podobnym, ażeby to, co mnie oddziela od Chrystusa, co mnie szpeci, usuwać z mojej duszy. Stąd święty Jan od Krzyża powiada, że prawdziwa asceza jest pożyteczna dla człowieka i konieczna wtedy, kiedy dąży do upodobnienia do Pana naszego Jezusa Chrystusa. I stąd też nigdy nam nie starczy życia, ażeby poznać do końca tajemnicę Chrystusa. Tenże święty Jan od Krzyża mówi, że Chrystus jest jak głęboka kopalnia. Im bardziej będziemy się w nią zagłębiać, tym nowsze i ciekawsze tajemnice będziemy odkrywać, nowe skarby. Nigdy nie wyczerpiemy tej kopalni, nigdy nie dojdziemy do końca i powiemy, że już nic nowego tam nie znajdę. Zawsze coś nowego znajdziemy w tym, w tym wielkim skarbcu. Dlatego też zaglądajmy do tej, tego skarbca. A potem nie poprzestawajmy tylko i wyłącznie na tym zachwycie, jakże piękny jest Chrystus, ale też starajmy się rzeczywiście dążyć do tego ideału i wprowadzać go przez ascezę. Niech ona będzie rzeczywiście precyzyjna, niech to będą precyzyjne uderzenia, tak jak rzeźbiarza, który z całą precyzją, nie to, że wali na oślep młotem, jak ci nierozumni asceci, o których mówiłem przedtem, tylko czasami bardzo delikatnie, ale tak uderza, ażeby to, co jest niepotrzebne, usunąć, a z kolei to, co jest potrzebne i dobre, zachować, by ten obraz Chrystusowy w duszy był jak najpiękniej wyrzeźbiony. I stąd też, drodzy wierni, kierujmy nasze spojrzenia do Najświętszej Maryi Panny, Matki Pięknej Miłości, ażeby ona wyprosiła nam tą łaskę, by nie zabrakło nam tej miłości i tego zapału wynikającego z tej miłości do umartwienia i ascezy. Ażebyśmy nie pozostali małoduszni i nie Nie skupiali się na tym, co jest tutaj doczesne i, i cielesne, ale żebyśmy wpatrywali się w to, co jest duchowe, co jest piękne, co jest w niebie i żebyśmy z całych sił dążyli tam, gdzie Chrystus przebywa i gdzie przygotował dla nas również miejsce i nagrodę na wieki. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.